Wybierając Wojskową Akademię Techniczną, połączyłem swoje dwa zainteresowania. Zainteresowanie przedmiotami ścisłymi, jak i również zainteresowanie wojskiem.
Poza tym elektronika jest po prostu ciekawa, różnorodna i nowoczesna.
Najciekawszym przedmiotem dla mnie na studiach było prototypowanie układów elektronicznych, gdzie mogłem sam zaprojektować, wykonać, a także przetestować ten układ.
Za najciekawszy przedmiot na studiach uważam obronę przed bronią masowego rażenia. W trakcie zajęć mogliśmy odczuć na własnej skórze działanie gazów drażniących, zobaczyć napalm czy przejść przez podpalone rowy strzeleckie.
Wam jako kadetom na studia wojskowe zalecam przede wszystkim naukę systematyczności i samodzielności.
Po skończeniu studiów chcę służyć w bazie lotniczej. W ramach tej specjalności mogę zajmować się na przykład urządzeniami łączności czy urządzeniami radionawigacyjnymi.